Co tam, co tam, dajcie znać koniecznie w komentarzach, co u was słychać i jak się macie oraz za kogo trzymacie kciuki najbardziej, a ja nie przedłużam. Oto najnowsze notowanie muzycznej listy przebojów L P dwadzieścia.
Mhm. This is the moment that we have all been waiting for. Siema, jestem Daniel i witam Was w najnowszym notowaniu muzycznej listy przebojów L P dwadzieścia. Piau! A piau, czeka, piau, piau. Sprawdźmy, co działo się w tym tygodniu. Czas na top pięć w kolejności alfabetycznej. Dawid Kwiatkowski, Pali się niebo. Dawid Podsiadło i Kaśka Sochacka. Samoloty. Jann, Ever After. Oskar Cyms, No co ty. Roxy, Błękit. Kto zdobył pierwsze miejsce, ten zdobył pierwsze miejsce. Sprawdźmy, kto zdobył pierwsze miejsce. Sprawdźmy. Sprawdźmy to. Sprawdzimy to. Miejsce dwudzieste. Viki Gabor. Wszystko co mam. Trzy miejsca w dół. Miejsce dziewiętnaste. Męskie granie orkiestra. To bardzo ziemskie. Dziewięć oczek w dół. Miejsce osiemnaste. Justyna Steczkowska. Tańcz. Nowość. Miejsce siedemnaste. Carla Fernandez. Co jeśli? Dziewięć miejsc w dół. Miejsce szesnaste. Ekipa modelki Kry, Wersow, Świeży, Mortal, Wodarski, Santa Cruz. Dwa oczka w górę. Miejsce piętnaste. Sylwia Grzeszczak. Słowa na K. dwanaście miejsc w dół. Miejsce czternaste. Mrozu. Pół na pół. Jedno oczko w dół. Miejsce trzynaste. Wiktor Dyduła i Kasia Sienkiewicz. Nie mówię tak, nie mówię nie. Jedno miejsce w dół. Miejsce dwunaste. Wiktoria Kida i Księga Żywiołów. Oj dziewczyno. Siedem oczek w dół. Miejsce jedenaste. Miłosz Skierski i Ola Gwazdacz. Kto kłamie? Trzy miejsca w górę. Miejsce dziesiąte. Mary z Polski. Marysia Kowalska. Sześć oczek w górę. Miejsce dziewiąte. Kuba i Kuba. Dość. Dwa miejsca w dół. Ósme miejsce. Daria Zawiałow i Artur Rojek. Dziwna. Dwa oczka w dół. Miejsce siódme. Maryla Rodowicz i Lanberry. Małgośka. Cztery miejsca w górę. Miejsce szóste. Mateusz Ciabłowski. Dajesz mi serce. Trzy oczka w górę. Chcesz poznać, kto wygrał w tym tygodniu? Wejdź w link w bio i sprawdź playlistę. Spotify, Tidal, Apple Music. Wybierz swój serwis i bądź na bieżąco. A teraz czas na świeżynki. Oto propozycje do nowej listy przebojów L P dwadzieścia. Paulina Mikuła, Za długo. Stach Bukowski, O tobie. Vito Bambino, Americano. Carla Fernandez, Wszystko to co mam. Margaret, Kicia, Zuta i Brassers. Co za stan. Kacperczyk, Hubert oraz Kajach. Wiatr. Anna Iwanek.